Co się dzieje ze zwierzętami przy rozstaniach?
Mhm.
<laughs>
W polskim prawie zwierzęta mają status rzeczy. Czyli oczywiście w pewnych przepisach prawnych, takich jak na przykład ustawa o ochronie praw zwierząt czy przepisach karnych, zwierzęta mają nadaną pewną podmiotowość i oczywiście są w sposób szczególny chronione inaczej niż szafka i lodówka.
Mhm.
Natomiast w rozumieniu kwestii majątkowych zwierzę, koń, pies, kot jest traktowane dokładnie tak samo jak szafka, lodówka, zmywarka. Czyli de facto pierwszeństwo ma ten, kto kupił. A jeżeli kupili oboje, bo na przykład była jakaś umowa, faktura, nie wiem, certyfikat urodzenia tego psa, czy po prostu są dowody na to, że zapłacili oboje, czy zapłaciły oboje za, te, za to zwierzę, to mamy do czynienia z procedurą podziału rzeczy, czyli dokładnie taką samą, jakbyśmy na przykład dzielili majątek w postaci samochodu. Problem jest taki, że niewiele osób decyduje się iść na drogę sądową w takich sprawach, ponieważ niestety czas trwania spraw sądowych może być dłuższy niż czas życia psa. Takie są realia, a poza tym no, oczywiście koszty finansowe, emocjonalne, życiowe są czasem nieadekwatne do jakby wartości przynajmniej finansowej tego zwierzęcia. Oczywiście wartość sentymentalna to jest to, na czym najbardziej nam zależy, prawda? Natomiast de facto bardzo mało takich spraw trafia na wokandę, bo mało osób ma determinację, żeby, tak, żeby w jakiś sposób taki formalno-prawny tego dochodzić.
Odzyskać tego zwierzaka.